Przygotujemy zupę krem w Thermomixie. Wrzucamy sto gramów cebuli, dwie kostki rosołowe, dwadzieścia gramów mąki pszennej albo ryżowej. Mąka ryżowa to po prostu zmielony w Thermomixie ryż. Śmietanę. W przepisie jest dwieście mililitrów, ale to jest za dużo. Ze cztery łyżki śmietany wystarczą. I jeden serek topiony, duży. Jeszcze, żeby był lepszy smak, dodam parę listków lubczyka świeżego. I miksujemy. Zamykamy pokrywę. I na pozycji siedem osiem miksujemy trzydzieści sekund do czterdziestu. Teraz uzupełniamy wodą do jednego litra. Zamykamy pokrywę i nastawiamy na dziesięć minut, sto stopni i pozycja trzy. Tak wygląda zupa cebulowa po ugotowaniu. Gotową zupę wlewamy do bulionówek. Możemy jeść samą, możemy podać z grzankami, a my będziemy mieli z groszkiem ptysiowym. Smacznego!